Witaj! W dzisiejszym nagraniu przedstawię Tobie, w czym są cztery filary wolnorynkowego socjalizmu, którego jestem osobistym zwolennikiem. W ogóle czym jest wolnorynkowy socjalizm? To system oparty o tym, żeby można było dostawać na przykład bezwarunkowy dochód podstawowy, który jest pierwszym filarem podstawowym, czy jakąś inną formę dochodu, najlepiej właśnie bezwarunkowego dochodu podstawowego, żeby można było mieć zapewniony byt, a nawet życie komfortowe, dzięki czemu można skoncentrować się na rozwoju, czyli drugim filarze, na pomocy innym, trzecim filarze i na prawdziwym dobrobycie. Dzięki czemu możemy produkować produkty najwyższej jakości, nie podlegające starzeniu produktu, jak mamy obecnie, gdzie specjalnie produkuje się produkty gorszej jakości, specjalnie montuje się niektóre części w podzespołach czysto samochodowych, elektronice i tak dalej, po to, żeby się coś zepsuło, żeby to nawet nie było opłacalne do naprawy, żeby kupić nowy produkt, żeby przedsiębiorstwa zarabiały. A jeżeli zapewnimy ludziom wyższy dobrobyt, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie mniej tak jakby tych przekrętów robionych. Więc możemy zwiększyć automatyzację, zapewniając ludziom jednocześnie dobrobyt, dochód podstawowy, dowo- dobrowolną pracę, nie podlegającą ani na przymusie, tak jak mieliśmy przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem życia, bo to nie był socjalizm, to był system totalitarny. Ża- żaden socjalizm, nie mylić tych dwóch rzeczy. Ani nawet to nie był czysty komunizm. To było połączenie, powiedzmy, komunizmu z systemem totalitarnym. I teraz bym wykluczył komunizm, wykluczył totalitaryzm, zostawił socjalistyczną wolnością, wolnorynkowy rynek i dzięki temu y, ludzie będą mogli pracować z pasją, z zaangażowaniem, żeby tworzyć prawdziwą wartość. Także do zobaczenia na szczycie.